Nie każdy dom z bali wytrzyma pokolenia. Co decyduje o jego długowieczności? Jakość drewna. Nie każde drewno nadaje się na dom. Najlepsze to gęste, dobrze wysuszone bale o niskiej wilgotności. Drewno zbyt wilgotne z czasem może pękać i deformować się. Odpowiednia obróbka. Precyzyjne cięcie, suszenie komorowe i właściwa impregnacja to kluczowe elementy. Naturalne oleje i woski mogą chronić drewno przed wilgocią, grzybami i owadami. Technika łączenia bali. Czy drewno ma możliwość naturalnej pracy? Jeśli bale są połączone w sposób pozwalający na swobodną zmianę objętości, dom pozostanie stabilny przez lata, bez ryzyka pęknięć czy wypaczeń. Zabezpieczenie przed wilgocią. Woda to największy wróg drewna. Kluczowe jest dobrze zaprojektowane posadowienie budynku, odpowiednie kołmajni oraz regularna konserwacja. Mikroklimat wnętrza. Drewno oddycha, regulując wilgotność powietrza. Jednak nadmierna suchość lub wilgoć w pomieszczeniach mogą wpłynąć na jego kondycję, dlatego warto zadbać o stabilne warunki wewnętrzne. Regularna konserwacja. Dom z bali nie wymaga ciągłych remontów, ale warto co kilka lat sprawdzić stan elewacji, zabezpieczeń i ewentualnie odświeżyć powłokę ochronną.